Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Paweł Malinowski, największy przyjaciel świnki Peppy. Ostatni odcinek tak się wam spodobał, że Peppa powiedziała: Paweł, odcinek się tak spodobał, że daję ci kolejny kalendarz adwentowy. A ja powiedziałem: dzięki, Peppo. A Peppa mi na to: nie ma sprawy, Paweł. Proszę, Paweł, oto najnowszy kalendarz adwentowy. Wow, Peppo, dziękuję. Dzisiaj otworzymy kolejny kalendarz adwentowy Peppy, świnki Peppy. A świnka Peppa powiedziała coś jeszcze. Jeśli zostawisz łapkę w górę, to nauczy cię gwizdać. Widzicie? Mnie nauczyła, ciebie też nauczy. A każdy, kto nie ma subskrypcji, zostawia subskrypcję tutaj na kanale Paweł Malinowski. Zaczynamy! Zaczynamy! Kalendarz czeka na otwarcie. Świnioczek Pepsonek już się cieszy, a tutaj jest mały Georgie. I słuchajcie, to jest jakiś znak. Jak ktoś umie niemiecki, może napisać mi, co tu jest napisane. Mi się wydaje, że uwaga na latające karpie. Tak, to na pewno o to chodzi. A tutaj jest co? Świniokoń? Spójrzcie, ma twarz taką samą jak Peppa i Georgie, ale jest koniem! Kalendarz przeznaczony dla osób powyżej 2 lat, czyli na szczęście mogę go otworzyć. O wielka Peppo, pokaż, jakie dary skrywa ten kalendarz. Tutaj jest kartka, ale nie patrzcie, co będzie, nie patrzcie. I zaczynamy otwieranie. Ten kalendarz jest inny, już się bałem, że taki sam kupiłem. Peppa została reniferem!
Paweł, to bardzo dziwne! Georgie, mały Georgie, też został reniferem.
Ostatnio śmialiście się, że pomyliłem tatę Peppy z dziadkiem Peppy, dlatego powiem tylko tyle, że to jest kot, a to jest, nie wiem, jakiś kret albo borsuk, <laughs> nie mam pojęcia, lecimy z pierwszym okienkiem. Tutaj znowu jakiś znak, chyba jest napisane na nim uwaga na latające karpie. No nieważne, ja muszę otworzyć teraz numer 1, w którym będzie krył się jakiś fajowy prezent. I jest to głośnik? Peppa, czy to wielki głośnik?
Sam jesteś głośnik, Paweł.
No dziwne, dziwne, bo mi się wydaje, że jest to głośnik. Albo jakieś radio? Tak, to jest chyba radio z ulubioną piosenką Peppy. A wiecie, jaka jest ulubiona piosenka Peppy, nie? Lecimy dalej w podróż, szukamy dwójki. O, jest. Dobrze, że te liczby są takie duże, to łatwo je zauważyć. Otwieraj się. O nie! Otworzyłem ryjek Peppy, biedna Peppa! Ale spokojnie, spokojnie, bo przychodzi na pomoc owca Suzy, która umie gwizdać i bardzo zdenerwowała Peppę, prawda? Kto oglądał ten odcinek, bo ja go oglądałem chyba z 30 razy. To jest mój ulubiony odcinek, zwłaszcza jak Peppa rozłącza telefon. Kiedy owieczka Suzy potrafi gwizdać. I zobaczcie, jaką brokatową kieckę ma Suzy. O, jak Peppa to zobaczy, będzie chyba zazdrosna. Numer 3, jakiś taki mega, mega cienki, jak widzicie, ale może skrywa potężną tajemnicę. O ja, co to jest, przepraszam bardzo? Co to ma być, jakaś gitara?
Ja nie mogę, przegięli, co oni tutaj dali? <gasps> Już wiem, to jest ciuchcia albo dziadka Peppy, albo małego Georgiego. Owco Suzy, owco Suzy, powiedz mi, do kogo należy ta super kolejka?
Do mnie!
Co, Suzy, ty na pewno nie bawisz się takimi ciuchciami.
Oczywiście, że się bawię, kiedy nie patrzycie.
O, nie wiedziałem tego, że owieczka Suzy lubi bawić się pociągami. Narzekałem, że trójka jest mała, ale czwórka to już w ogóle jakaś przesada. Czy tutaj będzie prezent? Pusty prezent? Nie! Nie, tak jak w poprzednim kalendarzu były puste prezenty. O nie, kto oglądał poprzedni odcinek wie, że tam w kalendarzu były puste prezenty paskudne. O, a tutaj jest pełen. No to się cieszę w takim razie. Napiszcie mi w komentarzu, co skrywa ten prezent. Bo mi się wydaje, że Peppa ukryła tutaj małego Georgiego.
No co ty, Paweł? Nigdy nie zrobiłabym czegoś takiego mojemu kochanemu małemu bratu.
Teraz przyszła kolej na otworzenie Georgiego Renifera. O ja, on skrywa na pewno potężne artefakty. Tak jak mówiłem. Co to ma być? Przepraszam bardzo. Ej, to jest ramka. O, zobaczcie, co możemy zrobić. Z Peppy bałwana na przykład. Albo słodka owieczka Suzy tutaj swoją gębę umieści. Jak, Suzy? Lubisz być bałwanem? Paweł, lubię być bałwanem, bardzo lubię być bałwanem. I tu wystaje jeszcze jakaś saszetka, ale wydaje mi się, że ona należy do Pepsona, do numeru 24, tylko wiecie, gili, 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 wypadła lekko tutaj na Georgiego. Dobra, to była piątka. Weźcie mi powiedzcie, czy widzicie szóstkę tutaj? Ej, jak odwrócimy dziewiątkę, to będzie szóstka, ale chyba nie można tak robić. To by było oszustwo. Tak nie wolno. O, mamy szóstkę. Szóstka, jaka duża, ej. I ona się kryje za znakiem uwaga na latające karpie. Ale taka duża szóstka, że ja się boję zobaczyć, co tam jest. Dobra, słuchajcie, ja zamykam oczy, a wy powiedzcie mi, co tam jest. Uwaga, zamykam oczy. Powiedzcie mi, co tam jest. Czy tam nie ma, nie wiem, taty Peppy albo dziadka w ciuchci? Dobra, otwieram oczy. Wow, drzewko świąteczne! Jest tutaj drzewko świąteczne, ale ej, ono nie wygląda tak jak na obrazku. Zobaczcie się na to. Miałem dostać takie piękne, ozdobione drzewko świąteczne, a dostałem jakąś opruszoną brokatem choinkę ściętą z lasu. Muszę napisać reklamację do Peppy. Miało być prestiżowo i bogato, miały być takie piękne bombki, a nie taki suchy patyk. Kto ma już w domu przyozdobioną choinkę, wysyłać mi zdjęcia na Instagram. Będę robił wyróżnioną relację choinki moich widzów. Ja swoją też tam wstawię, jak będę miał. Więc wbijajcie, tutaj moja nazwa jest, o, i w opisie filmu też jest, i w przypiętym komentarzu też.
Paweł, wiesz co jeszcze możesz zareklamować?
Co, Pepo?
Swój kanał, że ma tak mało subskrypcji! Ha, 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 ha.
Pepo, Pepo, nie mów tak! Mam nawet dużo subskrypcji.
Wcale nie! Nie masz pół miliona!
O nie, widzowie, błagam, zasubskrybujcie kanał, bo Peppa się ze mnie śmieje. Ha, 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 ha. Zobaczcie, jak się śmieje ze mnie. Ha, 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 ha. To jest kotka Katie, to jestem pewien na 100%, ale siódemka? No nie mam, nie pamiętam. Wygląda jak Red albo Borsuk. Może Borsuk Borys? A nie, <laughs> to było w gangu świeżaków, a nie w Pepie. O, saksofon, ej. Kto w tej bajce grał na saksofonie? No ja widziałem chyba 50 odcinków, ale nie pamiętam, kto gra na saksofonie. Pepo, spróbuj zagrać na saksofonie. Pepo, graj, halo. Georgie, zagraj.
O, to saksofon Georgiego, widzieliście, jak ładnie zagrał. Pod numerem 8 mamy na pewno coś niesamowicie O, bujany kuń! Chodź, chodź, bujany kuniku. Bujaj się, bujaj się, Oj, zarył, zarył, zarył dziobem. Jeszcze raz. Suzy, pobujaj się trochę. O nie, składam reklamację, co to ma być? Konik przynajmniej salto potrafi. O, tam wylądował na dywanie. Cześć, koniku! Cześć, widzowie! Teraz ósemka, ósemka, ósemka. Nie mogę znaleźć ósemki, więc dorysuję przy dziewiątce. O tak i o, mamy ósemkę. Otwieramy teraz numer 8. A nie, przepraszam, tu był numer 8. Oj, to sorki, to zmażemy to. O, nie chcę się zmazać, no trudno. I w numerze 9 jest, ja, coś ogromniastego, coś największego. Co to jest? Ej, gitara! Spójrzmy no tylko, jak ona wygląda. Bardzo, bardzo ładnie. To chyba gitara elektryczna. Ciekawe, kto na niej gra. Mi się wydaje, że ten bujany kunik na niej gra, prawda? Konik ma nawet specjalny uchwyt na tą gitarę.
Jecha!
Dobra, słuchajcie, słuchajcie, muszę się trochę uspokoić. Po prostu świnka Peppa budzi we mnie skrajne emocje, tak bardzo ją lubię. Już teraz tak po cichutku, na spokojnie. I wow, mamy hulajnogę. Nie mam pojęcia kogo, może też konika jest, zobaczmy. No zobaczcie, pasuje do konika jak ulał. Koniku, jedź, koniku, jedź! Ziu! Oj, oj, wypadł z trasy. Może ty, owco, spróbuj.
Juhu!
O, owieczko! Konikowi lepiej poszło.
A może ja spróbuję, Paweł?
No dobra, ale jeszcze nie mam figurki ciebie, Pepo, Pepo. Nie wiem jak wy, drodzy widzowie, ale mi się wydaje, że figurka Peppy będzie tutaj na 24. Wielki, wielki świnioczek. A pod 11, no nie wierzę, hulajnoga była, to... O nie, zawaliła mi się. Ach, kalendarz mnie zaatakował, widzieliście? Jakbyście widzieli, że kalendarz mnie atakuje, to dzwońcie szybko na policję. Tu mamy, o, fingerboard, ale fajnie. Zróbmy jakieś triki. I tutaj tak. Ja. A powiedzcie mi, moi drodzy, wy jesteście może skate'ami? Ktoś z was jeździ na desce? Czy może wolicie te hulajnogi takie do robienia trików? Nie! Nie! Znowu prezent! Znowu prezent! Fuj, nie lubię prezentów. Ale wiecie co, w sumie lubię, bo w środku są jakieś fajne rzeczy, a tam w poprzednim kalendarzu były puste te prezenty, puste były. Dostaliście kiedyś pusty prezent pod choinkę? Bo mnie raz tata zrobił, po prostu nabrał mnie do pudełka po iPhone'ie, włożył ziemniaka i zapakował, że niby dostałem iPhone'a, a w środku był ziemniak. Czaicie, jak się po prostu zdziwiłem? Myślałem, że dostałem iPhone'a, to był ziemniak, a tu mamy Little Georgie! Brokatowy tyłek Georgiego! Fuj, Georgie, jak mogłeś? Nie dość, że prykający Georgie, to jeszcze nie ma takiego fajnego reniferowego przebrania. Dlaczego, Georgie? Powiedz, dlaczego taki jesteś? Gdzie twoja siostra, Georgie?
Dlaczego nic nie chcesz powiedzieć? Hej, hej, nie śpij teraz, nie śpij, kiedy do ciebie mówię. No sorry, ale Georgie poszedł spać, lecimy w takim razie dalej. 14, czyli choinka, może będzie skrywała jakieś bombki na tą choinkę, którą dostałem. A może będzie co? Druga deskorolka? No nie, tamten kalendarz chyba był bogatszy w prezenty fajne. Ej, właśnie, jak obejrzycie cały odcinek, dajcie znać, czy lepsze były rzeczy tutaj, czy tam. No niby niebieska deskorolka też jest fajna. A, już wiem, bo niebieska jest Georgiego. Zobaczcie, jakie triki robi. Ja nie mogę. Georgie, gdzie się nauczyłeś takich trików na deskorolce? <gasps> Na jednym kole, niesamowite! Ja, teraz robi flipa. Oj, Georgie. A to nie jest twoja Suzy, to jest Peppy deskorolka. Czekaj na Pepe tutaj. Georgie, czy upadek cię bolał?
Nie, Paweł, jest w dechę.
No jest w dechę, bo na deskorolce jeździłeś. Ja nie mogę, ale ten żart był suchy, ale ten żart był suchy. Jak macie jakieś suchary, to weźcie mi napiszcie, ja będę je przy świątecznym stole opowiadał rodzinie. I mam nadzieję, że mnie nie wyrzucą od stołu, od świątecznego karpia. Ej, no wychodź prezencie. No tutaj mamy niebieski prezent, no nie ma na co patrzeć, nie? Popatrz, Paweł, jestem bałwanem! Nie, Georgie, jesteś świnką, nie udawaj mi, że jesteś bałwanem. Oj, znowu cię przywrócił, Georgie, czy ty nie umiesz stać pionowo? 16, czyli no, zbliżamy się do końca niestety. Nie no, ej, no naprawdę, ten kalendarz trochę gorszy jest od tamtego. W tamtym nie było tylu powtórek. 10 hulajnóg, 10 deskorolek, co jest grane? No ja rozumiem, no to jest pewnie dla owcy Suzy, albo nie wiem, dla taty Peppy, chociażby się tutaj nie zmieścił swoim bebzunem. Tak, sprawdziłem tutaj w tym kalendarzu na dole. O, Peppa, Pepo, Pepo, jesteś nareszcie! Już bałem się, że cię nie zobaczę, słodka świnko! Oj, zobaczcie, ona jest naprawdę słodką świnką, bo ma na brzuchu taką laskę cukrową Mikołaja. O, Pepo, Pepo i też ma brokatowe ciuszki. To jest chyba takie wydanie sylwestrowo-brokatowe, prawda? Pepo, dlaczego nic nie mówisz?
Paweł, bo to ja jestem prawdziwą Peppą. To wszystko tam na dole to tylko iluzja. Ja jestem jedyną prawdziwą Peppą, która może z tobą rozmawiać.
Naprawdę? Tylko ty jesteś prawdziwa? Trochę tak dziwnie wyglądasz. Wyglądasz jak maska.
Nie, nie jestem żadną maską. Jestem prawdziwą Peppą.
A, no to fajnie, Pepo. To może niech widzowie zostawią łapkę w górę dla ciebie, co ty na to?
Tak, tak, zostawcie dużo łapek w górę, wtedy dam Pawłowi znowu jakieś pepiaste zabawki.
O tak, błagam widzowie, zostawcie łapkę w górę, żeby Peppa dała mi znowu pepiaste zabawki.
Fajno, fajno, otwieraj dalej moje figurki.
Ale to dziwne, na poprzednim kalendarzu figurki rozmawiały ze mną normalnie. Coś tu jest nie tak, nie wiem, o co chodzi. Ale może to i lepiej, że figurki nie mówią cały czas jakieś rzeczy. <gasps> Ja nie mogę! W końcu pierwsza rzecz, która mnie bardziej cieszy niż wszystkie inne razem wzięte. Dinozaur! To jest chyba dinozaur Georgiego. Kto oglądał ten odcinek, gdzie mówił lektor George bawi się swoim dinozaurem. I to właśnie tym zielonym dinozaurem się bawił. I tam były jeszcze jakieś inne rzeczy. Czekajcie, może znajdę w neta, to wstawię tutaj.
George lubi straszyć Peppę panem dinozaurem.
I zobaczcie, jest tak jak mówiłem, czerwona deskorolka należy do Peppy i ona potrafi niesamowite triki robić. Ja nie mogę. Nawet na głowie na deskorolce potrafi. Peppo, jesteś niesamowita. 19 taka mała, pewnie będzie prezent. Założę się, że będzie prezent. Nie, będą bębenki. Ej, był taki odcinek, że ktoś tam grał na bębnach. Nie wiem, dużo było tych odcinków, nie wszystkie pamiętam, bo niektóre oglądałem raz, a niektóre więcej razy. Peppo, czy umiesz gwizdać? Obejrzałem go chyba z 50 razy. Jestem naprawdę wielkim fanem tego odcinka, Peppo. Wielkim fanem.
O, Paweł, Paweł, dziękuję ci, że jesteś fanem tego odcinka. To też mój ulubiony odcinek, kiedy nie umiem gwizdać.
Serio?
Nie, Paweł, to nie lubię tego odcinka, bo dalej nie umiem gwizdać.
No zostało już tylko 5 okienek i póki co najbardziej podoba mi się dinozaur. A tu jest taka ramka, jak tam było z bałwanem, tylko możemy stać się Mikołajem. No to uwaga, kto będzie Mikołajem? Ktoś, kogo nie podejrzewamy, nie? I uwaga, uwaga, kto zostanie Mikołajem? Dinozaur, nie no, widać, że to nie ty jesteś Mikołajem. Ała, ała, zostaw mnie! Może owieczka Suzy? O tak, owieczki Suzy, białe futerko pasuje do brody Mikołaja. Ja bym się nie poznał, że to jest atrapa, a nie prawdziwy Mikołaj. A jak wy byście odgadli, że to jest oszustwo, czy byście też myśleli tak jak ja, że to jest prawdziwy Mikołaj? Nie ma się do czego przyczepić. 100% legit Mikołaj święty z prezentami. O nie, jednak to owieczka Suzy! Nie wiem, jak mogłem dać się nabrać owieczce. Mam nadzieję, że wy nie byliście tacy naiwni jak ja i nie daliście się zwieść tej potwornej owcy. To znaczy słodkiej owieczce Suzy. A tutaj, ej, co jest grane? Miałem taki w poprzednim, tylko mniejszy. Ale wiecie co? To chyba należy do małego Georgiego taki rower. Nie, słuchajcie, nie, bo wszystko ma takie dziury w stopach i dziurę, i tutaj jest taki bolec i jak to nie wchodzi, to nie jest jego. Nie jest. No oczywiście, no czerwony rower to jest Peppy rower. A wiecie, co jeszcze jest czerwone? Miss Aga! I <gasps> czy to oznacza, że Peppa to Miss Aga? Dziwne, dziwne. Czy to może być prawdą? Chyba nie, chyba Aga tak nie robi. Mi się wydaje, że nie. Dobra, słuchajcie, przedostatnie okienko. Obstawiamy, czy będzie tata Peppy? No mi to wygląda raczej na, wiecie na co, nie? Na kotkę Caitlyn nie. O nie, czy to żyrafa? Tak, to jest ten... O nie, jest brudny tutaj, chyba już ktoś się bawił tymi figurkami. To jest dziecko tej wielkiej żyrafy, bo tak mi się <laughs> <laughs> Tak mi się wydaje. No te figurki nie są wcale podobne do tych, jak w bajce wyglądają. Robią mnie tutaj w jajo cały czas. Gili, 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 gili.
A psik!
Nie no, nie no, figurki są bardzo podobne. Po prostu ja jedyny odcinek, który oglądałem Peppy, to ten, czy umie gwizdać. No ale wiecie, to jest mój ulubiony. Nie mogę nic na to poradzić. Ej, co to ma być? Przepraszam bardzo. Co to jest? Ej, to jest ruchoma część. No i co z tego, że jest ruchoma część, jak nic innego się nie rusza? Ale super, niesamowite. Mogę tym tak kręcić milion lat i nic się nie stanie.
Paweł, no i co zrobiłeś? Odpaliłeś mój wehikuł czasu!
Co, Peppo? Masz wehikuł czasu?
Oczywiście, Paweł, ja mogę mieć wszystko, czego sobie zapragnę.
A możesz zapragnąć, żeby w ostatnim okienku był tata albo dziadek Peppy?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie.
Szkoda, Peppo, bardzo chciałem ich trafić w tym kalendarzu.
<laughs> Trudno, Paweł, trudno. Elo, ja spadam.
No to, moi drodzy, otwieram ostatnie okienko. Wy napiszcie, która rzecz z tego kalendarza podobała wam się najbardziej i czy według was lepszy był ten kalendarz, czy poprzedni. Fuj, nie! Rower tylko niebieski. No według mnie się trochę nie postarali.
I to by było na tyle w tym pepowym odcinku. Jeśli chcecie więcej pepowych zabawek, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A tutaj macie następny film, a tutaj macie oj, spadłam. Poprzedni film i tutaj ja jestem Peppa. Siema, elo.